Tereny północnej Warmii i Wysoczyzny Elbląskiej zadowolą nawet najwybredniejszego turystę. Wzniesienia, na których poczujemy się niemal jak podczas górskiej wędrówki, bliskość morza, Zalew Wiślany i okoliczne plaże zachwycają od lat. W trosce o rozwój turystyki i przedsiębiorczości na tych obszarach działa lokalna grupa działania Partnerstwo Północnej Warmii i Wysoczyzny Elbląskiej.
Północna Warmia i Wysoczyzna Elbląska to obszar bardzo bogaty w walory zarówno historyczne, przyrodnicze, jak i kulturowe. Jako LGD wyznaczyliśmy sobie takie cztery cele główne, do realizacji których skutecznie dążymy i są to przede wszystkim rozwój społeczeństwa lokalnego, rozwój przedsiębiorczości na obszarze, rozwój turystyki, jak również zachowanie dziedzictwa lokalnego.
Wśród wielu beneficjentów lokalnej grupy działania znajdziemy m.in. Hotel Warmia, położony w samym sercu Braniewa. Dofinansowanie, które udało się uzyskać na rozwój obiektu, wyniosło 290 tysięcy złotych.
Ta kwota została przeznaczona na wyposażenie pokoi. Bardzo fajnie się pracowało, współpracowało bez zastrzeżeń. Jeśli mieliśmy problem, to mogliśmy się zapytać i poprawić cokolwiek. Hotel został uruchomiony w 1996 roku. Działa do chwili obecnej. Swoim gościom oferuje jest basen spa, siłownia, solarium, grota solna.
Warsztaty zielarskie, garncarskie, a po aktywnym dniu spędzonym na ćwiczeniu nowych umiejętności, nocleg w urokliwym gospodarstwie agroturystycznym. Pani Ewa i pan Waldemar przygotowali dla swoich gości wiele niespodzianek. Pomaga im w tym również współpraca z lokalną grupą działania.
W ramach naszej zagrody edukacyjnej odbywają się warsztaty zielarskie, stoimy właśnie przed chatą zielarską, oraz warsztaty garncarskie. Ponadto mamy 12 pakietów warsztatowych, między innymi jest historia ziemniaka, dojenie krowy, robienie masła wiejskiego. W 2012 roku napisałam projekt na chatę zielarską, na którą dostaliśmy dofinansowanie. Było to spełnienie moich marzeń, ponieważ ziołami od wielu lat się zajmowałam. Następnie w 2014 mój mąż Waldemar napisał wniosek na wiatę garncarską, gdzie powstało miejsce do różnych warsztatów.
Lokalna grupa działania Partnerstwo Północnej Warmii i Wysoczyzny Elbląskiej pomaga nie tylko przedsiębiorcom.
To dzięki możliwości, jakie daje wdrażanie lokalnej strategii rozwoju, na swoje pomysły o środki finansowe, o wsparcie finansowe mogą aplikować za naszym pośrednictwem zarówno nasi mieszkańcy, samorząd terytorialny, jak również lokalny biznes.
Nowe nabory, a także informacje o działalności grupy znajdziemy na jej stronie internetowej.